Tu miboy. Ostatnio prezentowałem zegarek dla kobiet, był to amazfit wersja Swarovski. Tym razem zegarek dla mnie. I o dziwo nie jest smart. Tak, potwierdzam, ten gadżet nie jest smart. Ale oczywiście nie uciekam od Xiaomi czy tam Xiaomi. Po prostu on należy do grupy tak zwanego łańcucha produktów marki Xiaomi. Mówię tym razem o i prezentuję firmę CIGA Design. W międzyczasie zobacz, jak to ładnie jest zapakowane, bo według mnie naprawdę fajna robota. Oczywiście pełna recka na miboy kropka p l. Model Z, tak zwana seria Z, to jest właśnie to. Ja go kupiłem w sklepie Banggood za około sto siedemdziesiąt dolarów z wysyłką E U Priority Line, czyli wiadomo, tak zwaną bezstresową. Kupon zniżkowy znajdziesz w opisie filmu bądź też mojej recenzji. Według mnie jest bardzo ładnym i eleganckim zegarkiem. Fajne, szafirowe, zaokrąglone szkło. No i najważniejsze to, to taki wbudowany mechanizm samonakręcający się. Dzięki temu zapominasz praktycznie o baterii. Praktycznie w sensie takim, że, e, no musisz go nakręcić, czyli ty jesteś jakby bateryjką. Gdy tego nie robisz, czyli nie machasz, nie machasz ręką przez około czterdzieści godzin, to on wtedy przestaje działać. Tak jak widzisz, w zestawie dostępne są dwa paski. Jeden to silikonowy, drugi to skórzany. Ogólnie masz możliwość wyboru trzech, y, kolorów, bo na stronie jest dostępna opcja zakupem go w wersji czerwonej, czyli czerwony pasek, czarny oraz niebieski. Według mnie akurat niebieski się najbardziej spodobał. Dodatkowo zegarek też ma informację o tym, że ma trzy A T M-y, czyli tak zwaną odporność na zachlapania oraz wilgoć. Tak też widziałeś, stal nierdzewna przoduje w tym zegarku. Teraz trochę o firmie. Sama marka, firma, przepraszam, CIGA Design od około sześciu lat wprowadza bardzo podobne zegarki na rynek, zaokrąglone bądź też mniej. Mm, Od wielu lat też otrzymuje nagrody, mm, z tym związane. Najczęściej, najczęściej oczywiście o sam design. No bo nie oszukujmy się, według mnie jest bardzo ciekawy. Tak też widzisz, cały zegarek jest przeźroczysty, w środku widać jego bebechy. Mm, Co jeszcze? Wszystkie linie według mnie są takie dopracowane, nie jest nic ostrego i nic nie przeszkadza w jego noszeniu. Czy tam zginaniu dłonią w lewo, czy w prawo, czy do góry, czy na dół. Dla mnie jest jak najbardziej ok. Tutaj akurat widzisz porównanie wielkości względem Mi Banda oraz tego Amazfita Swarovski.
Z tych minusów takich trochę, to nie oszukujmy się, on nie ma podświetlania tarczy, nie ma też podświetlania wskazówek. Czy ta tarcza też się palcuje? Powiem szczerze, nie zauważyłem tego zbytnio, więc według mnie też dobra robota. Odnośnie paska, tak jak widzisz, silikonowy tak wyglądał, a skórzany tak.